Cześć, z tej strony Letkar. Dzisiaj druga część tworzenia strony. Na wstępie chciałbym bardzo podziękować za 18 lajków pod poprzednim filmem. Absolutnie się tego nie spodziewałem. Byłem przekonany, że będzie może z 10 wyświetleń i może z jedna łapka w górę. Z tej okazji, no właśnie, powstaje obiecana druga część. Kupiłem też ciasto i 18 świeczek. Nie mam niestety 18 podstawek pod świeczki, ale może je po prostu wbiję w ciasto. No i co my właściwie dzisiaj chcemy zrobić? Może zacznę od pokazania osobom, które nie oglądały poprzedniego odcinka, co się właściwie w nim działo. Zamysł był taki, że chciałem za pomocą jednego polecenia, dość rozbudowanego, stworzyć stronę przy użyciu czata GPT i zobaczyć, czy będzie ona miała dużo błędów, czy tylko troszkę. A i warto też wspomnieć, że używam czata GPT w bezpłatnej wersji GPT5. Okazało się, że strona nie miała właściwie żadnych błędów, ale myślę, że i tak możemy spróbować ją dzisiaj dopracować. Akurat na temat strony wybrałem sobie nieistniejący kemping pruszkowski. No i strona po prostu promuje ten wymyślony kemping. Mamy tutaj jakiś wstęp, dlaczego warto nas wybrać, oferta i udogodnienia, galeria zdjęć, przy czym jak klikniemy zdjęcie, to można je powiększyć. Możemy pobrać mapkę terenu, ale nie istnieje ona, bo nie stworzyłem tej mapki. Mamy też kontakt, pobliskie atrakcje i cennik. No i taką ładną stopkę. Nasz kolega naprawdę dobrze się spisał, ale dzisiaj poprosimy go o naniesienie lekkich poprawek stylistycznych i myślę, że spróbujemy stronę troszeczkę rozbudować o podstrony. Poproszę go, żeby mi stworzył tutaj na górze albo z boku, jeszcze zobaczymy, pasek wyboru strony, na której aktualnie się znajdujemy. Myślę, że podzielimy to na stronę główną, cennik, no i może kontakt i może tyle starczy póki co. Spróbujmy coś zmienić z tym napisem Witaj na łonie natury, bo nie do końca mi się podoba. Może on zostać, ale myślę, że poprośmy czata, żeby go dał na środeczek tutaj, może większą czcionką, prawie tak dużą jak napis Kemping Pruszkowski. I niech będzie troszeczkę odstępu. Dopiero potem dlaczego warto nas wybrać. Może być w jakimś kolorze fioletowym po prostu. Poza tym usunąłbym zaokrąglenia z tych kafelków. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać bez cieni i bez zaokrągleń. Najwyżej potem coś zmienimy. Też ten guzik nie do końca mi się podoba. Myślę, że zmienimy tutaj co nieco. Zmieńmy też to, że po kliknięciu telefonu i maila jesteśmy przenoszeni do aplikacji odpowiednich. Tak jak tutaj do mailowej, a tutaj do telefonicznej chyba. Zmieńmy to na to, że niech po prostu to będzie kopiowane do schowka. Czacie GPT wszystko jest super, ale Daj napis witaj na łonie natury na środeczek i niech będzie w tym kolorze headerów, niech będzie wielkości prawie takiej jak tytuł Kemping Pruszkowski i niech będzie jakiś ładny odstęp od dalszej części strony. Niech kafelki, w tym też kafelki zdjęć nie będą zaokrąglone i niech nie mają cienia, tabelka też niech nie będzie zaokrąglona. Usuń z guzika pobierz mapkę te efekty. Niech napis nie będzie podkreślony. Po najechaniu na guzik myszką niech tło zmienia się na jaśniejsze. Niech guzik nie będzie zaokrąglony. Po kliknięciu maila, telefonu szary kafelek z napisem skopiowano do schowka i niech chowa się po sekundzie. Puszczamy. Wprowadziłem zmiany. Emotikonka gwiazdek. Dobra, zobaczmy. O kurde. Coś mu chyba nie wyszło. Wszystko poza kontaktem się schowało. Ten napis teraz wygląda dziwnie. Witaj na łonie natury jest tutaj. Czacie GPT. Wszystko zniknęło ze strony. Dobra, troszkę go ochrzaniłem. Wysyłamy. Zobaczymy, co tym razem zdziała. Widzowie, tata mi polecił taką stronę jak Lovable i ponoć ona fajnie tworzy strony, że to jest taki chat GPT, ale stricte pod strony. Więc jeśli chcecie teścik, to myślę, że możemy zrobić takiego deala, że 20 łapek w górę i nagrywamy filmik. Dobra, czat ponoć naprawił co nieco. Zobaczymy, na ile faktycznie. No i odpalmy tę stronę. Nie za bardzo, nie za bardzo. Dobra, jestem głupi, bo on intencjonalnie usunął tę sekcję. I pyta mnie, czy chcę, żeby od razu je dodał, <laughs> więc tak, poproszę. I chyba będzie ok, zobaczymy. O, zobaczcie, w ogóle jakieś menu nawigacyjne sam z siebie zaproponował, ale to później zrobimy. Więc zobaczmy, czy to zadziałało. Kemping Pruszkowski niestety wciąż jest fioletowy, no ale to możemy sobie zmienić po prostu w HTML-u. Mamy, ok, to wygląda teraz zupełnie inaczej. I mamy chyba emotikonki zamiast ikonek, o co go nie prosiłem. To w ogóle wygląda zupełnie inaczej. Te zdjęcia, ok, usunął to, co chciałem, z tym, że teraz nic się nie dzieje po najechaniu myszką i wygląda to <laughs> jeszcze gorzej. Mamy jeszcze jakiś szary pasek na dole. Zdjęcia się powiększają, ale no trzeba by na pewno trochę pozmieniać. Ok, ten guzik działa dobrze. Guzik się podświetla. Kontakt nie wygląda jakoś świetnie. Po najechaniu faktycznie podświetla się na szaro, o to go poprosiłem i kopiuje się do schowka. Mamy pobliskie atrakcje. No, wygląda to dużo gorzej niż wcześniej. I tabelka.
Wiecie co, nie wiem, czy nie lepiej byłoby tak naprawdę samodzielnie to poprawić w HTML-u, bo jedyne, co dobrze zrobił, to ten guzik jest tak, jak miał być. Z tym kontaktem też w sumie zepsuł, bo były wcześniej kafelki, a teraz to wygląda tak surowo bardziej. No i ten napis zrobił tak, jak go prosiłem, chociaż też fajnie by było troszkę może te odstępy zmienić. Więc spróbuję może pogrzebać w HTML-u tej pierwotnej strony. Okej, chyba wygląda na to, że każdy z tych kafelków jest innej klasy w CSS-ie, więc będę musiał chyba po kolei to wszystko pozmieniać. Dobra, myślę, że póki co skupmy się bardziej na tym, co potrafi zrobić ChatGPT, potem ewentualnie coś poprawiam w HTML-u. Spróbujmy dodać ten pasek na górze, zobaczmy, czy sobie z tym poradzi, z podzieleniem strony na trzy różne podstrony. Odpalę może w ogóle jakiś świeży czat. Podam mu tutaj kod do mojej strony. Dobra, opisałem mu, jak ma mniej więcej wyglądać ten pasek i zobaczymy, czy to faktycznie będzie działać. Poprosiłem go, żeby stworzył póki co stronę główną, bez sekcji kontakt i cennik. Dobra, zrobił nam kodzik, zobaczmy, czy on zadziała. Ok, wygląda na to, że w miarę to zadziałało. Ten pasek chyba jest troszeczkę za szeroki, więc zaraz go może poproszę, żeby to zmienił, a może po prostu sam to dostosuje już w HTML-u. Ale mamy zaznaczoną na szaro stronę główną. Jak najadę na cennik, podświetli się na szaro i na kontakt też. Ok, fajnie. Pozostałe dwie strony jeszcze nie istnieją, więc nie będę tego klikał póki co. Ok, i pasek zostaje w miejscu, więc to też jest dobra <laughs> rzecz, bo tak miało być. No to spróbuję teraz dostosować jego wysokość. A dobra, tylko teraz zauważyłem, że jak zeskroluję, to nic tutaj nie mamy. Ajajaj. Chyba jednak trzeba samemu sporo kontrolować przy tworzeniu tej strony, bo on troszkę miesza w tym. Może po prostu wezmę sobie ten pasek i go skopiuję do poprzedniej wersji strony już w HTML-u. Czyli musimy dodać w HTML-u to i w CSS-ie klasy navbar i active i chyba będzie działać. Dobra, i zobaczmy, czy to jest w porządku. Ok, mamy naszą stronę, jest na niej wszystko to, co miało być. Otwórzmy jeszcze zdjęcie. Ok, dobrze to wygląda. I mamy pasek nawigacyjny. Zmienię jego wysokość, bo jest troszeczkę za wysoki. Dajmy może połowę tego. Ok, teraz wygląda to lepiej. Dobra, mała przerwa, bo filmik chyba niestety zaczął się robić zbyt chaotyczny, a na pewno by się zrobił zbyt chaotyczny. Osiągnęliśmy w tym momencie stan taki, że mamy pierwotną stronę z poprzedniego odcinka i dodałem do niej pasek nawigacyjny. Dalej chciałem poprosić czata GPT o usunięcie z tej strony sekcji kontakt i cennik, ale niestety wygenerował mi stronę, z której usunął tę sekcję, ale też usunął całą zawartość pozostałych sekcji. Więc jednak manualnie w HTML-u po prostu powycinam te sekcje i pozostałe podstrony, czyli cennik i kontakt, też zrobię w podobny sposób, że z tej strony, którą właśnie widzicie, będę usuwał poszczególne sekcje i w cenniku na przykład zostawię tylko cennik. Usunąłem obie te sekcje z HTML-a, CSS-a chyba nie będę usuwał, bo to nie jest aż tak istotne. I zobaczmy, jak to wygląda. Ok, mamy stronę główną i nie ma tutaj teraz cenniku i kontaktu. I trzeba będzie tutaj naklikać. Zróbmy teraz może cennik. Zmieńmy może troszeczkę te napisy tutaj. To znaczy to, co jest na górze strony. Niech teraz tutaj będzie po prostu napis cennik. I czy chcemy dać jakiś podtytuł? Dobra, dajmy sezon letni 2025, whatever. Mamy tabelkę z cennikiem. No i chyba póki co starczy. A i muszę tutaj zmienić podświetlenie tych przycisków, żeby to cennik był podświetlony na stałe, a strona główna była biała. Czyli tutaj akurat czat to tak wymyślił, że dajemy sobie class active do cennika zamiast do strony głównej. I jest ok. Więc teraz zróbmy kontakt. Zmienimy tutaj na pewno tytuł na kontakt. I czy chcemy zrobić jakiś podtytuł? Może napiszmy coś w stylu infolinia czynna w godzinach od 7 do 22. I zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczymy od razu, czy działa guzik kontakt. A jeszcze trzeba zmienić podświetlenie. Czyli teraz aktywna klasa to będzie klasa kontakt. I zobaczmy. Ok, działa. I mamy tutaj zakładkę kontakt, więc w sumie strona bardzo skromna. Możemy poprosić czata GPT, żeby nam spróbował coś do tego dodać właściwie. Jakąś dodatkową sekcję. Coś w stylu jakiś napis, że zapraszamy do kontaktu bardzo serdecznie, jakieś tam uśmieszki, heheszki. Dobra, poprosiłem go, żeby dodał właśnie taki napis. Napisałem to takim bardzo naturalnym językiem, mało konkretnym. Jakieś tam służymy pomocą czy coś. I poprosiłem go, żeby w kolejnym akapicie napisał, że rezerwacja miejsc jest opcjonalna, ale warto dopytać się, czy są jeszcze miejsca na kempingu. I zobaczymy, jak mu wyjdzie to coś. Jakąś strasznie długą linijkę tutaj napisał. A co to takiego? SVG to może jest jakaś ikonka, ale nie jestem pewien. Dobra, wklejmy jego kod tutaj zamiast naszego kodu i zobaczmy, jak to wygląda. No, dodał po prostu takie napisy. Czyli strona wciąż nie jest jakaś bardzo rozbudowana, ale myślę, że możemy to póki co zostawić w takiej formie. Czyli właściwie Mówiłem, że troszkę mi przeszkadzają te zaokrąglenia, ale chyba nie są takie złe tak naprawdę. Ten guzik nie wygląda też jakoś świetnie, to bym też może próbował zmienić, ale tak naprawdę nie wiem, czy chcemy w tym momencie się w to bawić, bo celem raczej tych dwóch filmów było sprawdzenie, na ile ChatGPT w pełni samemu wszystko zrobi i wygląda na to, że zrobi dużo, jest przydatny, ale no to nie jest tak, że mu piszemy zrób stronę i on zrobi stronę. Raczej trzeba to faktycznie traktować jako narzędzie. Na pewno pasek nawigacyjny fajnie nam zrobił. No i jeśli troszeczkę bardziej nam się chce cokolwiek w kodzie poklepać, no to na spokojnie z nim się dogadamy. Ale no właśnie nie zrobi nam w pełni dobrze całej strony od zera. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda strona na telefon, wersja na telefon. Mamy na górze ten nasz pasek. Tutaj dopiero jak przytrzymam palcem, to nam się zmienia kolor, niestety. No bo to nie działa jak kursor. Mamy kafelki tak jak mieliśmy w poprzednim filmie. No jak klikniemy cennik, to mamy cennik, sezon letni, tabelkę, no i kontakt. A i w tej wersji strony nie mamy czegoś takiego, że jak klikniemy, to nam się kopiuje do schowka, no ale to można by łatwo zmienić w HTML-u. Spytajmy w sumie czata, jako że teraz w tym filmie się uczymy troszkę go używać. Może jak zrobić, albo po prostu niech on nam zrobi coś takiego, że niech po kliknięciu telefonu, maila kopiuje się on do schowka i niech wyskakuje na sekundę napis skopiowano do schowka. No i też niech ten napis pierwotny telefonu albo maila po najechaniu na niego myszką niech się troszeczkę tak podświetla, żeby była jakaś taka interakcja. Może mu dopiszę, że poza tymi zmianami, które proponuję, niech zostawi wszystko tak, jak jest w tym momencie, żeby nic tam nie kombinował. Bo z tego, co widzimy, ma tendencję do usuwania na przykład zawartości sekcji. To jest troszkę dziwne. Dobra, muszę ten kodzik w odpowiednie miejsca powklejać. To do HTML-a, to też. Tutaj jakiś jeszcze styl i skrypt do wyskakiwania tego napisu. I widzę, że będę musiał jeszcze to href usunąć, bo nie chcemy, żeby nam się otwierała aplikacja do telefonu albo do maila. Ok, zobaczmy, jak to wygląda. Jak kliknę telefon, nie podświetla się chyba za bardzo. Mail też chyba nie za bardzo. O, ale o kurczę, no to zrobił ładnie. Tak na dole strony, bardzo elegancko. I to jest taki napis, który się porusza wraz ze scrollem. W sensie jest przyklejony po prostu do naszego okienka. Okej. A dlaczego to się nie podświetla? No dobra, myślę, że zostawmy to, bo to są takie niuansiki, nad którymi troszeczkę trzeba by posiedzieć, poszukać błędu.
No a raczej myślę, że filmik był o bardziej czacie GPT niż o szukaniu tych błędów. Tutaj jeszcze ewentualnie można by pozmieniać te zdjęcia w tle, no ale już raczej tego nie będę robił. Ale wtedy już by to wyglądało naprawdę fajnie. Chociaż kurde, dobra. Dobra, pozmieniałem tła. Są w sumie dość spikselowane, bo chyba jakieś słabe obrazki wziąłem. Tutaj <laughs> mamy jakiegoś pana na telefonie z namiotem w tle. Jest bardzo spikselowany, ale może jak na telefonie ktoś z was to ogląda, to aż tak tego nie widać. Generalnie strona wygląda już w tym momencie naprawdę nieźle, z tym paskiem na górze też. Parę rzeczy można by pozmieniać. Ten guziczek bym zmienił faktycznie. Właściwie te zaokrąglone kafelki nawet niech zostaną tutaj. Zdjęcia też wszystko wygląda całkiem spoko. Ten napis no można by troszeczkę dostosować faktycznie. Ale kurczę, no fajnie. Fajnie wygląda ta strona i fajną stronę myślę, że się udało stworzyć. I dziękuję wam bardzo za oglądanie. I jeśli pod tym filmem będzie też fajny odzew, 20 lajków, to próbujemy strony Lovable, Lovable, Lovable?
Lovable.
Lovable. Lovable.